Oh boy.
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool?
Musisz wiedzieć, że ja ciebie też. Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, gdzie mleko rozlewa się wśród gwiazd.
Właśnie oglądamy Siatę. Nie wiem dlaczego. <laughs> Tak jakoś wyszło.
Kurwa, ja też nie wiem, dlaczego my to oglądamy.
Weź z tobą przestań machać, bo nie za darmo. <laughs> No mamo!
Ale ty to nie staremu nagrywasz?
Nie, na vloga, przecież na to się za stopy się płaci. <laughs> Że bardzo mi się nie podoba, że oni buczą na tych Włochów i gwiżdżą. To jest bardzo niegrzeczne.
No, się źle zachowują, tylko my nie wiemy.
<laughs> Ale ogólnie wspólnymi siłami dochodzimy, bo mama na przykład wiedziała, co to jest challenge. Ja wiem, że można tylko 3 razy piłkę odbić. Jakoś tylko <laughs> dajemy sobie radę same.
Wczoraj nie zauważyła, że się zmienili miejscami, to...
Ale wygrywamy jak coś. Chyba. <laughs> Nie, wygrywamy. Wracamy do rzeczywistości. Właśnie lecę do pracy. Ale chociaż zajebiście wyglądam. Wytłumaczy mi ktoś mój styl, dlaczego ja jednego dnia wyglądam jak Barbie, a drugiego jak, nie wiem, dziewczyna rapera. I don't know why, but I like it.
I can't do it if we don't, but you're not
Następny dzień ja już odwalona, mega mi się mój outfit dzisiaj podoba. Taka odwalona, bo musiałam sobie poprawić humor ubiorem, <laughs> jak to zwykle robię. Niestety ostatnio, w sensie ostatnio, no nie, że humor mi nie dopisuje, bo się czuję dobrze i wiem, że będzie dobrze, jak zawsze, ale właśnie wydrukowałam sobie CV i lecę szukać pracy. No i wiecie, takie negatywne myśli mnie niestety prześladują. Ale cały czas sobie powtarzam, że będzie dobrze, że znajdę pracę taką, która mi odpowiada, bo po prostu chcę zmienić pracę. Moja aktualna praca zaczyna mnie już bardzo irytować. Jest parę powodów, ale one nie są jakieś duże, nic specjalnie złego się nie stało. Ale po prostu odpowiedziałam sobie sama na pytanie, że Oliwia, czy musisz to sobie robić? Nie. Jeśli ja codziennie idąc do tej pracy myślę sobie, o Jezu, znowu tam idę, that's not okay. That's not okay. Można nie mieć humoru, iść do pracy któregoś dnia, ale nie codziennie.
A więc właśnie będę szukać nowej. Nie powiem, stresuję się, przejmuję, ale zaraz spróbuję, wiecie, pomanifestować, poafirmować, odciągnąć te złe myśli, bo wiem, że będzie dobrze. Musi być. Ale still. Powiem wam, że te spodnie z Zary są, z Zary, z Reserved są tak super. Po prostu ja się w nich czuję, jakby one były na mnie szyte. I love it! Witam! Właśnie będę piła shota. Jest godzina 12:22, więc już można pić. A tak serio to będę piła shota aloesu, w sensie miąższu z aloesu. Ja bardzo lubię rzeczy aloesowe. Miałam kiedyś fazę, że ciągle piłam soki z aloesu, ale słyszałam, że sam miąższ z aloesu jest obrzydliwy i stwierdziłam, że to nagram, dlatego że ja kiedyś moim znajomym na snapie nagrywałam, jak byłam chora i na przykład piłam jakieś syropy czy coś, bo moje miny to jest jakiś żart i autentycznie się teraz boję i bije mi serce, że muszę to wypić, ale słyszałam, że miąższ z aloesu ma po prostu mega dobre działanie, szczególnie na trawienie, bla bla, a wszystkie takie rzeczy to wiecie, ja tutaj testuję. No tak, jak lekarstwo. Słyszałam, że jest bardzo gorzkie, a ja ale gorzkie rzeczy tak nie do końca. Dobra, lecimy. Ja się teraz będę pieprzyć z tym przez 5 minut. Dobra, szybko. Wiesz, co jest najlepsze, że gdyby to była <laughs> wódka, to od razu bym to... A gdy ja wiem, że to jest jakiś głupi miąższ, to lecimy z tym. Raz, dwa. O kurwa. Nie było aż takie złe, ale jakiś taki dziwny posmak zostawia. Dobra, zobaczymy, czy zadziała. W ogóle ostatnio byłam na zakupach w Bershce. Już ten odcinek pewnie śmiga na kanale, więc w opisie znajdziecie link. Kupiłam ubrania dla mojej mamy. Jutro będziemy nagrywać ten odcinek. Jestem mega ciekawa, jak wyjdzie, bo to są ubrania, których ona nigdy w życiu by nie kupiła. Zwracajcie uwagi na mój wygląd, bo jestem w trakcie malowania i uwaliłam się tuszem as always, ale chciałam wam powiedzieć, że to było tak niesamowite dla mnie uczucie i wcześniej nieznane, że wchodzisz do sklepu i po prostu bierzesz, co ci się podoba, w ogóle nie patrząc na ceny. I wtedy sobie pomyślałam, wiecie, kiedyś bym sobie pomyślała, ale ja bym tak chciała, a w tym momencie pomyślałam sobie, Oliwia, już niedługo i tak będzie. Więc czekam, czekam. To samo napisałam mojej mamie, wstawiałam tego screena na Insta, więc warto tam obserwować, bo ja tam dużo rzeczy wstawiam, po prostu wiecie więcej. Ale wtedy moja mama mi odpisała, że córcia, to jest tylko kwestia czasu. So, I'm waiting cierpliwie. Może przyjdzie kiedyś. Niedługo, niedługo. <laughs> Moja mama czyta mojego TikToka, mówi, nie rozumiem. Chodź, to teraz ci wytłumaczę.
No, no mów, mów.
Monia, że jeśli jakiś chłopak mi się nie podoba totalnie z wyglądu, to jestem zajebista, bo jestem sobą. Ale jak mi się jakiś chłopak podoba, to jestem tak zawstydzona, że ja się nie odzywam. Że ja jestem nudziarą, bo się wstydzę. Rozumiesz?
Ja jestem... A, dobra, już kumam.
<laughs> Ogólnie mama założyła sobie TikToka i co sekundę, albo muszę jej tłumaczyć, ale ogólnie pokażę wam, jakiego moja mama ma TikToka.
Nie!
Takiego
Nie będziesz jego TikToka. Absolutnie. Nie zgadzam się.
No ale pokaż, on jest...
Normalnie dziewczyna ćwiczy na siłowni, proszę.
O, to się akurat, ale taki jest bumerski.
Stanik. Tu taki, ty jesteś sama boomerska.
Nie, to więc co sekundę coś Polacy się wyświetla.
Proszę, zobacz, jak chłopaki tańczą. <laughs> Teren.
Dalej, dalej, pokaż te bumerskie jak...
Ćwiczenia.
No teraz ćwiczenia, bo pewnie googlowałaś jakieś ćwiczenia. O, co to jest?
Na diecie jest kobieta.
Kiedy zapomniałaś, że twoja kobieta jest na diecie od 2 dni, no matko. O!
Ten jest zajebisty.
To jest dla takiej typowej boomerki, przystojniak dla 40 lat.
Ej, mówiłaś, że mam tylko zajawki boomerskie, a nie, że jestem boomerką.
No i twój TikTok to jest jedna z tych zajawek. Co to jest za...
O,
O!
<laughs> ten jest zajebisty.
Nie możemy się śmiać z ludzi.
O, do ślubu idą. Tutaj jakieś przemyślenia. To jest boomerskie, tak? Ty jesteś boomerska. Proszę, na siłownię dziewczyny idą. 7 ćwiczeń.
Na udany seks.
A tam znowu ten.
Ej, ty masz crusha jakiegoś na niego, że on ci się wyświetla.
Nie, on zawsze tak robi na koniec.
On ma dziecko, mamo.
No to super, że ma dziecko. Co to ma wspólnego? O, jest i Massimo.
O, Michał Karmowski!
Proszę odejść od mojego TikToka. Może jest ja się będę uczyć tych kroków.
Lepiej, jeżeli chodzi o poniedziałek, nadal dużo chmur nad Polską, nadal niskie temperatury od 11 do
I komu to będziesz tańczyć? Mi kurwa przed telewizorem?
Ja pierdolę sama dla siebie.
15 w dzień, wieczorem od 12 do 15 stopni.
Jestem chuda, zajebista, kurwa, i będę tańczyć.
Ciepło dotrze do Polski o 22.
Będę ćwiczyć, zobacz.
Jestem chuda, zajebista, będę tańczyć baciatę, kurwa. Głośniej, ja nie słyszę.
Nauczysz się ze mną baciaty?
Mhm. Będziemy na YouTubie tańczyć baciatę. Pokaż mi to. Się tak umiem.
To mnie nauczysz, dobra? Czekaj, nie.
Daj mi to.
Nie, włącz na telewizorze.
Ja wam pokażę. Dzień dobry. Ja z uwalonym strojem od sałatki będziemy właśnie pokazywać wam,
Nie, ja nie będę pokazywać.
jak się tańczy baciatę.
Ty powiedziałeś, że potrafisz. No to...
Bo ja potrafię, patrzcie.
Ej, Posprzątaj tu najpierw.
O.
Idź mi to posprzątaj.
Przestań krzyczeć. Ale z czego ty się śmiejesz?
Z tego, że ty umiesz.
Ja powiedziałaś, że jesteśmy chude, zajebiste i będziemy się uczyć baciaty. To proszę bardzo. Ja nie muszę się niczego uczyć, bo ja już to potrafię. Czemu to wlatuje mi ciągle?
Zabiję ją, oddam ją gdzieś.
No, dawaj mi ją.
Poczekaj, bo nie widzi, kurde, telewizora teraz.
O Jezu, wyglądam jak w ciąży, jak tak zrobię. I to taki szósty miesiąc. Nie, żartuję, nie wyglądam. Mamo, to w parach się tańczy. I co, i takie fajne laski z takimi kurduplami małymi tańczą?
Ona zeżarła cały internet.
Patrzcie, takie zajebiste laski z takimi kurduplami. Czekaj, bo mój statyw się rozjedzie. Nie widzę w ogóle, co oni robią.
No nie tak, właśnie to nie jest... To nie jest tak, Oliwia. Oliwia, nie ramionami, to się samym dołem tańczy. Patrz.
Nie, tylko głupi filmik puściła.
Oliwia.
Nie będę do tego tańczyć.
Patrz.
Nie, co jakiś...
Tylko dołem, a ty...
Dwa...
Do baciaty. Ona się w ogóle nie rusza.
Kurwa. Jak?
Ona rusza tylko...
Zajebisty taniec.
Patrz, patrz.
To każdy oblech w klubie tak tańczy.
Ty jesteś głupia. Jadą szybciej.
No kurwa, no przecież ja tak potrafię.
Trzymajcie, bo Oliwia jedzie. Uwaga!
Patera. Ale ja sama nie będę tańczyć.
Patrz.
No obrzydliwe to jest. Patrz, i teraz mnie wyginasz do tyłu.
Dobra, ale się
Przestań, bo nie mogę.
Dobra.
Jeszcze raz.
Oliwia, ktoś tak wygina. O! O! To będzie miało miliony wyświetleń. Chuj, nie poddaję się. Jakiego Feliksa, przyłóż coś zimnego. Idź podłóż, żeby cię przyniosę. Ej, tak mnie przyjebałaś, że aż do tyłu poleciał. Zdjęcie pozdrawiam mnie.
Boże, zabijesz mnie. Koniec, ja się z tobą nie bawię. Jaki piękny taniec. Ty jesteś obrzydliwy.
Obrzydliwy w ogóle. Dziwny jest ten taniec, oni się ocierają tylko kroczami.
Nie, to trzeba delikatnie.
Ty masz jakiś chyba ten kryzys wieku średniego, że ci się takie rzeczy podobają. Do widzenia. Koniec.
Nie? Nie wiem. Milana to nie. Ona nas nagrywa. Fuck you.
Hello! Ja właśnie wróciłam z pazów. Tak się prezentują. Są piękne. Ogólnie nienawidzę chodzić na paznokcie. Nienawidzę chodzić na paznokcie. Uwielbiam mieć zrobione paznokcie, ale sam proces chodzenia na nie i czekania, aż się zrobią, jest dla mnie tragiczny, ale akurat dzisiaj jakoś tam mi szybko minęło. Powiem wam, że miałam totalnie inny <laughs> zamysł na te paznokcie, w sensie miały być zielono-białe, ale babka, która robi mi paznokcie, ogólnie to jest ten wiralowy lakier z TikToka. Coś tak mega świeci pod flashem, zaraz wam pokażę i jak mi go pokazała, jak on pięknie wygląda, no to ja jestem sroką, pewnie już to wiecie, i po prostu przepadłam. Poza tym on nawet pięknie wygląda bez tych wszystkich świateł. No i jeszcze przekonał mnie fakt, że gadałyśmy tam sobie o mojej pracy, to zauważyła to, że w mojej pracy są naprawdę mocne światła w galerii, wiadomo, i te paznokcie ciągle będą się błyszczeć w tej pracy. Więc to był bardzo mocny argument. Właśnie pokażę wam, jak to wygląda pod flashem. Tak wyglądają te paznokcie w świetle dziennym. I mean, basic, cute. I teraz patrzcie pod flashem! I mean, look at this. Look at fucking this. Amazing. Amazing. Jestem w szoku. Tam jakbym miała współpracę z... Nawet nie wiem, z czego jest ten lakier. Gadam, jakbym miała jakąś współpracę paznokciową, ale waszym plusem, moim trochę mniejszym, tym, że jestem małym youtuberem jeszcze, jest to, że na pewno wiecie, że nic u mnie nie jest sponsorowane i jak się czymś zachwycam, to zachwycam się szczerze, ale jeśli oglądają to ludzie z przyszłości, którzy wiecie, kiedy jestem już a big influencer, a big person, to wiedzcie, że w tym zakresie nigdy, obiecuję to sobie na życie mojej mamy, że to się nigdy nie zmieni. Zawsze sobie myślę o takich sławnych osobach, jak można nie mieć sumienia i reklamować jakieś gówna za pieniądze. I mean, nie rozumiem tej psychologii <laughs> myślenia, dlatego że oni mają tyle propozycji współpracy, że naprawdę.
Ogarnijcie moje paznokcie, one w każdym świetle wyglądają inaczej i są zajebiste. Zajebiste. Hi guys, witam was w kolejnym dniu. Ja już tutaj fresh, ogarnięta, jem obiad i zaraz lecę na siłownię. Powiem wam, w ogóle włączyłam kamerę, bo jestem przed okresem. Jakieś 3 dni, więc wiecie, blisko, już hormony moje. Ja jestem z dziewczyn, które mają dwa tryby. Albo płaczą przed okresem, albo jedzą. Nie ma nic pomiędzy. Albo przed okresem tylko jem, albo przed okresem tylko płaczę. To jest moja ta bardziej ulubiona część, czyli tylko płaczę, bo jednak wolę popłakać sobie 3 dni niż wpierdzielić 10 tysięcy kalorii dziennie przez 3 dni. Żartuję oczywiście. I właśnie oglądam filmik, gdzie Karol z Werką odbierają pieska i mi się łza zakręciła w oku. Nie wiem czemu. Po prostu ten piesek jest taki słodki, jak zaczęli dzwonić do behawiorystki, jak przywitać pieski, to mi się płakać zachciało. I'm so stupid. Co poza tym? Wczoraj byłam na tej imprezie z Dorą, ale powiem wam, że było mega, mega średnio, wręcz beznadziejnie. Po prostu jakaś słaba impreza. I tak żałowałam, że poszłam na tę imprezę. W sensie już wolałabym zostać w domu z nimi w trójkę, w sensie jeszcze z moją mamą i obejrzeć jakiś film. Serio, nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak żałowałam, że poszłam na imprezę. No ale trudno. Życie. Życie to wybory. Czasami gorsze, czasami <laughs> lepsze. Założyłam sobie dzisiaj rano, że nie chcę przekacować całego dnia, bo nie mam jakiegoś mocnego, praktycznie w ogóle nie mam kaca. Może jakiegoś tam lekkiego. I obiecałam sobie, że dzisiaj porobię trochę rzeczy, więc już porozsyłałam CV, wysłałam CV na różne roboty. Przyjdę się jeszcze dzisiaj po galerii, porozdaję, wiecie, do ręki. Pójdę na siłownię, muszę wysłać paczki. Już zmontowałam film, który już śmiga na kanale, więc was zapraszam serdecznie. No, więc cieszę się, że taki produktywny dzień. Boszczę się! Właśnie pokazują, jak chmurka się wita z burzą. I ja ryczę, bo jeszcze dali taką muzykę. Wiecie. O, <laughs> i się poryczałam. Widziałam właśnie, że Andziak wrzuciła film ze swojego ślubu, ale nie ma opcji, że ja go będę oglądać dzisiaj. Nie ma opcji, bo na pewno się popłaczę. W sensie ja nie jestem z czekajcie, pauzę zrobię. Ja nie jestem z takich osób, co ryczą na takich rzeczach. W sensie, jeśli chodzi o psy, zawsze ryczę. Ale jeśli chodzi o jakieś takie śluby, nie wiem, wesela, jakieś takie wyznawanie miłości przez innych ludzi, to nie, jakieś, no nie jestem wrażliwa na takie rzeczy. Ale ja oglądam Andziaks, o Jezus, od mojego małolata. Jestem od filmiku, jak ona chyba nagrała Boyfriend Tag z Luką, jak zaczęli ze sobą chodzić. Ja pamiętam, jak oni się ze sobą rozstali i tak dalej, więc ja jestem naprawdę mega powiązana emocjonalnie z nimi.
A niestety nigdy Andziaks nie poznałam, ale poznałam Lukę przez chwilę. Niestety ja byłam wtedy taka strasznie rozemocjonowana, bo to było na High League i nie miałam z nim czasu tak dłużej pogadać, tylko zdjęcie i coś tam i tyle, ale no na pewno w moim stanie, jakim jestem teraz, czyli że płaczę z tego, że dwa psy się ze sobą witają, to nie ma opcji, że ja obejrzę ten film ze ślubem dzisiaj. No. To nie wytrzymam, patrzcie, jaka mała dupka. I duża dupka. Pimpuś! Proszę do mnie przyjść. Pimpek! Pimpek, chodź do pani. Pani płacze, idzie. Wy też tak macie, że jak płaczecie na przykład na filmach, że psu się coś stało, to i tak dalej, to wołacie swojego zwierzaka? Bo my tak zawsze, chodź tu, chodź tu do mnie się przytul. Już, chodź tu. Pipek jest wtedy przyzwyczajony. Patrzcie, ci tak kocha. Możecie mi nie wierzyć, I know. Ej, czemu mój kotlet jest w kształcie serca? Zesram się. Jezu, za dużo emocji, za dużo emocji w tym vlogu. Lecimy na siłownię właśnie, tak wyglądam. I to jest mój zwrocik z ostatniego <laughs> filmu. Trochę mam wyrzuty sumienia, że idę to zwrócić, no bo wiecie, sama pracuję w takim sklepie. I po prostu wiem, jakie irytujące jest robienie takiego zwrotu, ale trudno. Życie. Brawo ja, bo zapomniałam, że jest godzina sobota, godzina 16, sobota i że będą korki po prostu stulecia. Znaczy nie ma nigdzie korków, tylko do wjazdu do galerii, więc na szczęście ja jestem tutejsza i spróbuję zaparkować na dzikim parkingu, bo to nawet nie chodzi o płacenie, tylko o fakt, <laughs> że ja raczej tam nie znajdę miejsca. Albo że w ogóle może być wejście zamknięte, bo nicze. Kurwa, nie wiem, co zrobić. Dobra. O matko jedyna, dzisiaj udowodniłam sobie sama sobie, że umiem jednak jeździć. Bo gdyby nie fakt, że już troszkę mam stażu, to nie wiem, jak ja bym sobie dzisiaj poradziła. Oczywiście zaparkowałam jak pizda, dlatego że każdy tu parkuje jak pizda i trzeba zaparkować jak pizda. Życie.
Before, but I can't do it if we don't mature now.
Powiem wam, ja już jestem po siłowni. Oddałam ubrania z filmu. Porozdawałam CV i jakoś, nie wiem, jak dawałam CV do pewnej pracy, która bardzo by mi odpowiadała, to poczułam w środku, że będzie dobrze. Więc jestem dobrej myśli. I'm so happy! I don't know why, tak po prostu. Mega mi się podoba ten produktywny dzień. Chciałabym mieć takich więcej. W sensie wiem, że to zależy tylko ode mnie. Tak się czasami człowiekowi nie chce, a później tak jest, tak się super czujesz pod koniec tego dnia. Okej, jadę, bo jestem głodna i muszę zjeść w końcu kolację.
You know I would.
You know I'm not angry.
Jak ci się podobają walki?
Nie, nie podobają mi się, kurwa.
Jak ci się nie podobają?
Nie, no nie. Wiesz, ja jestem mega wyrozumiała, naprawdę, ale to jest...
Pan Pimp jest też na ogłaszanie. Proszę wstać. Proszę wstać, ogłaszanie wyniku jest.
Według Lexi na pewno nie. Według Lexi ona zwyciężyła i zaraz się
Ona chyba jeszcze nie ogarnęła, że wygrała do końca.
No.
Mam ładne paznokcie, to mogę wam <laughs> pokazywać, żebyście lecieli do Sinsaya. Bo są staniki za 4 dychy. Takie ładne, zajebiste. Do tego są majtki do kompletu. W sensie nie wiem, czy to jest do kompletu, ale kolorystycznie pasuje. A majtki były za 16 zł, więc mega polecam. Niestety z takich to jest jakby jedyny wybór, nie było innych kolorów, a szkoda, bo są zarąbiste, ale no, mam 4 dychy za taki stanik. Jesteśmy po treningu. Monia.
Umarłam i zmartwychwstałam.
Ćwiczyłyśmy górę. Pokażę wam dupę, bo góry nie ma co pokazywać. <laughs> A teraz idziemy na obiad.
Obiad.
Chociaż świat, ludzie źli nie pozwolą nam być tak. Ja pierdolę, Doda, co się stało? Gdzie jest Dżaga? Jak można z Dżagi iść do? Nie, wybrał.
Cicho, kurwa! Cicho!
Jesteś kimś, możesz mieć każdego, bo fajna dżaga z ciebie. Jedno chcę i nikt nie zrozumie, że dla mnie liczy się kochanie. Chociaż świat, ludzie źli nie pozwolą nam być tak, ukradnę cię. Jesteś coś, ja to wiem, że nie boję życia się i dlatego mam to gdzieś.
Jeszcze jest nie daj się. No i lecimy.
Na początku wierzy, że jest dla niego plan.
Coś tam
Narysował go. Ej, i wszyscy Razem! Nie daj się! Ludzie nie daj się! Diabłem do piekła myślą, nie daj się! Warto być zawsze tylko sobą!
Oliwia, ja nie będę po mojej wyspie jeździć z taką muzyką.
Nie, jak to nie?
Zamknij się.
Zajebistą! Nie daj się! Nie daj się! Warto być zawsze tylko sobą!
Bała mi kamerę. Jest godzina 1:00 w nocy, <laughs> ale to jest jedyny moment, kiedy ja serio mogę dokończyć tego vloga. Więc chciałam wam jeszcze dopowiedzieć, że wy nie jesteście gotowi na to, co czeka was w grudniu, bo zauważyłam, że ludzie dzielą się na dwa obozy. Ci, co mają obsesję na punkcie świąt i ci, co ich nienawidzą. Ja należę do tych z moją mamą, co mają obsesję. My mamy mnóstwo tradycji świątecznych, które wam pokażemy na pewno. No i jak moja mama ogarnęła, że w tym roku my będziemy nagrywać Vlogmasa, a nie tylko go oglądać, to my jesteśmy w siódmym niebie, więc czekajcie na grudzień, bo ja już nie mogę się doczekać. I dziękuję wam za tego vloga. Czemu ja sapię? Mam nadzieję, że wam się podobało. Proszę, zostawcie subskrypcję, bo aż 60% osób nie subskrybuje. A jeśli jesteś wredny i oglądasz każdego mojego vloga bez subskrypcji, to wiedz, że karma cię dopadnie. Thank you. Zostawcie lajka, komentarz. Thank you for being here. Bye.
'Cause I wanna be better than I was.